Dzisiaj pasowanie, wielka radość w nas. Każdy przedszkolak świętuje swój czas. La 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 la, przedszkolakiem jestem ja. La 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 la, przedszkolakiem jestem ja. Razem się tutaj bawimy, uczymy co dnia. To nasza przygoda, radość w sercach trwa. La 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 la.
My maluchy przyrzekamy być od dziś przedszkolakami. Nie grymasić i nie szlochać, zawsze swoje panie kochać. Grzecznie bawić się i fikać, wszystko zjadać z talerzyka. Nauczymy się dziękować,
Śpiewamy głośno
i porządnie się zachować. Od dziś zawsze być zuchami i dobrymi kolegami.
I głośno!
To jest nasze pasowanie! Pozdrawiamy wszystkie panie! My maluchy przyrzekamy być od dziś przedszkolakami. Nie grymasić i nie szlochać, zawsze swoje panie kochać.
Up goes my umbrella on a rainy day. Up goes my umbrella on a sunny day. It keeps me in the shade, it keeps the rain away. Up goes my umbrella, up, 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 any time of day. Up goes my umbrella, it's alright for me. Up goes my umbrella, pretty as can be. I like to spin it round, put it round and round. I love my umbrella,
Up, up, up,
so perfect for me.
Pogratulować kropelkom pięknego występu. Było świetnie, było cudownie, a Państwa serdecznie przywitać w dniu dzisiejszym na tym uroczystym pasowaniu. Cieszę się, że jesteśmy w tak licznym gronie i życzę udanej zabawy. Pasujecie na przedszkolaka. Pięknie, brawo.
Zapraszamy na środek Franka.
Franiu. Ale to dwóch Franiów mamy, dobra, słuchajcie. Franiu, pasuje cię na przedszkolaka. I drugi Franiu, pasuje cię na przedszkolaka.
Zapraszamy na środek Nikodema.
Nikodem, pasuje cię na przedszkolaka.
Zapraszamy na środek Aurelkę.
Aurelia, pasuje cię na przedszkolaka.
Zapraszamy na środek Anię.
Aniu, pasuje cię na przedszkolaka.
Zapraszamy na środek Oktawię.
Oktawio, pasuje cię na przedszkolaka.
Zapraszamy na środek Wojtusia.
Wojtuś, pasuje cię na przedszkolaka.
Zapraszamy na środek Blankę.
Blanko, pasuje cię na przedszkolaka.
Zapraszamy na środek Kubusia.
Kubuś, pasuje cię na przedszkolaka.
Zapraszamy na środek Anastazję. Na środek!
Michałku, pasuje cię na przedszkolaka.
Zapraszamy na środek Mikołaja.
Mikołaju, pasuje cię na przedszkolaka.
Zapraszamy na środek Nelę.
Nelcia, pasuje cię na przedszkolaka.
Zapraszamy na środek Wiktorcie.
Raz, dwa.
No pewnie, że się nic nie stało.
Wiktoria, pasuje cię na przedszkolaka.
Zapraszamy na środek Maję.
Maju, pasuje cię na przedszkolaka.
Chcemy! Możemy na środek!
Dzisiaj pasowanie wielka radość nas.
Śmiało!
Każdy przedszkolak świętuje swój czas. La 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 la, przedszkolakiem jestem ja. La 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 la, przedszkolakiem jestem ja. Razem się bawimy, uczymy co dnia. To nasza przygoda,
Radość serca. La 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 la, przedszkolakiem jestem ja. La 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 la, przedszkolakiem jestem ja.